Dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Rafał Sułowski, kryptobloger z tej strony. Krótka analiza Bitcoina. Bitcoin co dalej? Po pierwsze, wybiliśmy się z tego długoterminowego trendu spadkowego i utrzymujemy się powyżej bardzo dobrze. Wymalowaliśmy tutaj nowy trend wzrostowy. W chwili obecnej odbiliśmy się od ATH 73 600 i jesteśmy na poziomie 69 800. Utrzymujemy się również powyżej średniej kroczącej 120, więc bardzo dobrze. Z czym związana jest ta drobna korekta? Po pierwsze, odbijamy się od ATH. Po drugie, 1 listopada to jest okres, w którym fundusze inwestycyjne realizują straty po to, aby optymalizować się podatkowo, więc to jest okres, kiedy aktywa o większym ryzyku gorzej sobie radzą. Po drugie, cykliczność miesięczna. Na pewno musimy zwrócić na to uwagę. W ciągu ostatnich 4 miesięcy za każdym razem pomiędzy 28 a 7 dniem miesiąca Bitcoin spadał, wyznaczając dołek pomiędzy 5 a 7 dniem miesiąca. Wygląda na to, że w tym wypadku sytuacja się powtarza. Analizując cykliczność długoterminową, to za każdym razem, kiedy październik był zyskowny, to listopad również świecił się na zielono. Lata wyborcze 2020 cały kwartał na zielono. Następnie 2016 również cały kwartał na zielono. 2012 rok to minusowy październik, listopad, grudzień na zielono. Także długoterminowa cykliczność również jest po naszej stronie. ETF-y skupują co niemiara. Ostatnie dni to w ogóle były masywne zakupy. No i rynek opcji. Na rynku opcji mamy zdecydowanie więcej opcji call. Opcje call to te, które są opcjami na wzrosty. Ja ubezpieczam się na to, że jeżeli Bitcoin urośnie na przykład do 100 tysięcy dolarów, to wciąż mam opcję zakupu za 69. Tych opcji call jest około 60%, opcji put około 33%, więc zdecydowanie więcej opcji call. Biorąc również pod uwagę przepływy finansowe i to, że w tym kwartale podaż pieniądza powinna się zwiększać, po pierwsze ze względu na kapitał wypływający z reverse repo, na kapitał, który będzie realizowany z TGA Stanów Zjednoczonych. Myślę, że w perspektywie czasu do stycznia czeka nas całkiem przyjemny czas na rynku kryptowalut. Nara!